Czuję nienawiść mojej królowej. Płonie jasno jak gwiazda, ale pod nią czuję coś innego. Coś, czego nie rozumiem.
To ból, Isza. Czasem nawet nienawiść nie chroni przed wspomnieniami.
O wrogu, który cię skrzywdził?
Nie, wspomnieniami o lepszych czasach. O przyjacielu, którego straciłam.
Urosłaś w siłę, królowo. W twojej komorze czekają na ciebie nowe umiejętności.
To super. Siemano, sennaz z tej strony. Hearts of the Swarm. Kontynuujemy. Zacznijmy od konwersacji.
Nasi zwiadowcy donoszą o dużym statku protosów po drugiej stronie Księżyca.
To statek międzygwiezdny, na którym przybyli.
Nie jest jeszcze gotowy do startu, ale będzie, zanim tam dotrzemy.
Są nieustępliwi, to trzeba im przyznać. Ale jestem na to gotowa.
Nie musisz tego robić. Możesz odejść. Opuścić księżyc, zanim przybędzie Złota Armada.
Nie wolno mi uciec. Teraz to wiem. Wrogowie nie przestaną mnie ścigać. Została mi tylko walka.
Więc nigdy nie nastanie pokój.
Pokój?
Pokój?
Obudziłaś w sobie nową kategorię umiejętności. Jeśli chcesz użyć nowej umiejętności, musisz ją wybrać. Inaczej będzie nieaktywna.
Biorę ulepszonych <laughs> nadrządców, bo zaopatrzenie to jest zawsze ta rzecz, której wyjątkowo brakuje. Odradzanie zerglingów też jest wyjątkowe. Tutaj będą tępiciele, na pewno wybierzemy, ale to już nie będę spoilerował do przodu. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Lecimy do jamy ewolucyjnej.
Nowe odkrycie. Ulepszenie sekwencji zerglingów na dużą skalę.
Jakie ulepszenie?
Odpowiedź złożona. Można rozgałęzić ewolucję zerglinga. Dwie nowe odmiany.
Więc dodaj je do roju, abaturze.
Odmiany się wykluczają. Będą konkurować w sekwencji. Trzeba wybrać jedną, drugą odrzucić.
Dobrze, stwórz oba okazy. Chcę zobaczyć je w akcji.
Utworzę oba okazy do testów. Obejrzyj w jamie ewolucyjnej.
No i właśnie to jest ten moment, o którym mówiłem. Oprócz dowolnych mutacji, te misje ewolucyjne będziemy wykonywać jako oddzielne odcinki, tak? Wiem, że to może przedłuży serię, ale sprawi też, że ja będę miał więcej czasu. Chłe, chłe. Dobra, zerknijmy jeszcze na hydraliska, dla którego będziemy mogli wybrać szał. O.
A tak? Na 50% to jest cholerkę. Ale ja wybiorę sobie coś pasywnego, żeby nie trzeba było więcej umiejętności brać. Rozmowę z Abaturem jeszcze sobie strzelimy jedną.
Abaturze, zajrzę do twoich wspomnień i dowiem się, dlaczego na twój widok czuję taki gniew.
Wspomnienia nieważne rozpraszają.
Widzę to w twoim umyśle. Zaprojektowałeś królową ostrzy. To twoje szpony zawinęły mnie w poczwarkę.
Słaba i miękka. Łamałem kości, rozrywałem ciało, ulepszyłem cię.
Gdybyś nie był taki ważny dla moich planów, już byś nie żył.
Niejasne.
No dobra, przed nami misja ewolucyjna dla zerglingów.
Odmiana Zerglinga gotowa do wzmocnienia. Odkryto wyjątkową esencję na tajnym świecie Dominium.
Super.
Zbierz esencję, przystosuj zerglingi, zniszcz posterunek Dominium.
I mamy dwie odmiany. Szybka jednostka walcząca w zwarciu może pokonywać klify, przeskakuje nad jednostkami wroga oraz odmiana rojnik, czyli szybka jednostka walcząca w zwarciu przekształca się niemal natychmiastowo, powija się trójkami.
Planeta Kalis. Posterunek obronny Dominium na klifach nad doliną. Poza zasięgiem. Wymagane przystosowanie. Lokalny karak skacze. Atakuje ofiarę. Pochłoń karaka. Zbierz esencję. Można asymilować cechę w odmianę zerglinga. Po zebraniu posterunek Dominium w zasięgu.
To takie podejście. No oczywiście zrobimy sobie zapisik. Idziemy najpierw karakami się zająć. Esencja zebrana.
Esencja zdobyta. Nowa sekwencja wpleciona w nici zerglingów. Wzmocnione zerglingi gotowe do walki.
Dobrze, sprawdźmy je w akcji.
Mega motyw tej kampanii.
Wysyłam dodatkowe zerglingi.
Ohoho. To będzie nas trochę więcej.
Odmiana drapieżca doskakuje do wroga. Pokonuje klify.
Everybody jump. Jump, jump, jump. Dobra, jedziemy. Najszybciej na siege tanka. Prawdziwe niebezpieczeństwo. Dziękujemy.
Posterunek zniszczony. Kolejna odmiana gotowa do testów.
Udało się.
Planeta Astrid 3. Zdziczały szczep zergów. Wylęgarnie zdziczałych zergów wyewoluowały unikalną adaptację. Przekształcanie zerglingów bardzo szybkie.
Przejmuję kontrolę nad skupiskiem Uli.
Integracja adaptacji w roju.
Na planecie są oddziały Dominium, zbliżają się do skupiska. Pośpiesz się, Abaturze.
Odmiana rojnik ukończona, gotowa do przekształcenia. Odmiana rojnik szybko się wykluwa. 3 z jednego jaja. Wyniszcza wrogów. Zbliża się Dominium. Przekształć larwy w odmianę rojnik.
No już przekształcona. Czekamy na nasze warunki.
Jest ich zbyt wiele.
<laughs>
Napastnicy wyeliminowani. Można przekształcić dodatkowe zerglingi. Zniszcz bazę.
Jasne. Do bazy podprowadzimy sobie kryptumory. Że nie możemy żadnych dronek robić.
Potrzebujemy więcej minerałów.
Szybciej larwy chyba powstają generalnie z tego co widzę. Hihi. O, Tora jeszcze mamy nawet.
Potrzebujemy więcej minerałów.
Dobra, jedziemy.
Są wszędzie!
No to strzelać wszędzie!
<laughs> No to strzelamy wszędzie.
Musimy umieścić to na biomasie. Potrzebujemy
Go, go, dziewczynki. Tu. I rozsiejemy sobie biomasę for fun.
Dominium zniszczone. Test rojników zakończony. Muszę przygotować sekwencję do integracji z rojem. Wracam do jamy ewolucyjnej. Sekwencje gotowe do integracji. Czeka na decyzję.
Przyznajcie szczerze, że to jeden ze świetniejszych momentów w ogóle tej kampanii. Boże, jakby to można było rozbudowywać. Obrażenia zwiększono 2 punkty, przyrost rzędu 40% może pokonywać klify. No to teraz na przykład z taką wytrzymałością czy z życiem możemy naprawdę zabójcze zerglingi zrobić, nie? Jeszcze do nich doskakują, tak? Przekształcenie w grupę trzech osobników, przekształcenie jest natychmiastowe. Badania łańcuchów zdziczałych zergów ukończone. Losowy wariant esencji skoczka wydmowego zagaż zmniejsza ona mniejsza złożoność łańcucha. Proces rozwoju niemal natychmiastowy. Dzięki prostym sekwencjom osiągnięta produkcja trzech rojników z jednego kokonu. Pojawiły się wyrostki na odwłoku obecne u skoczków wydmowych, wyraźne. Wymagają dalszego zbadania. No, jak myślicie, kogo wybiorę? No oczywiście, że drapieżca, tak? Raz, że przeskakują do sporej odległości, także można je wysłać razem z innymi jednostkami. Teraz te zerglingi nie będą się z tyłu motały za resztą wojska. Obrażenia zwiększono o 2%, 40% to jest zawsze ogromny wzrost w tego typu gierkach. Albo nawet nie obrażenia StarCrafta w grach. I może pokonywać klify, tak? Czyli można jakieś flankować, wskakować, obok rampy podchodzić również. Asymilacja esencji karaków daje wiele korzyści. Można wzmocnić mięśnie czworogłowe zerglingów i zmutować skrzydła. Łączenie obu czynników umożliwia skakanie, przekraczanie klifów, przeskakiwanie do przeciwników. Nieoczekiwane efekty uboczne, zwiększenie agresji, zwiększenie zadawanych obrażeń do przyjęcia. Bierzemy.
Ewolucja zakończona.
Także tak jak wspominałem, potraktujemy to jako osobną misję. Wiem, że nie będzie długa. Zapraszam was na kolejne odcinki. Pozdrawiam was, sennaz. I wybaczcie, wybaczcie, ale po prostu ta kampania stwarza odcinki. Powiedzcie mi, jak rzadko obecnie przy kontencie, który tworzę, w cudzysłowie, można nagrywać tak krótkie odcinki. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam was, sennaz i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A wy oczywiście nie zapomnijcie, jak będziecie tak mili, o pozostawieniu jakiegokolwiek śladu na kanale. Bye, bye.